Błażej, opowiedz, gdzie się znajdujemy.
Ja tam jem banana.
Dobra, przyjechaliśmy do Gliwic na treningi Krzemień po dwóch latach, a Błażej po czterech.
Po bananie. Znaczy dwóch bananach.
Błażej. Proszę Państwa, Błażej. <laughs> Dobra, jesteśmy na treningu z Soplem. No i co, jeździmy sobie małymi motorkami, spróbujemy coś e, nagrać z samej jazdy.
Powiedz, kto jest szybszy.
No, najszybszy to jest Sopel, nie? Potem długo go nic, a potem cała reszta. Chyba się to? To takie czerwone?
Tak, cyfry idą.
No, dobrze. Poważnie?
Nie, żartuję.
Słuchaj, nie, ale daj jemu, bo jak on dużą robi, wiesz, a, a weźmiesz tamtego, dobra? Bo niech on już robi tym samym, a następnym razem my tam wymieniamy jeszcze tyły, to później będzie można zapierdalać, a ja mu tam kiwnę, chodź.
Śmiało. Dobra.
I tak jechaliśmy. Z szerokości wchodzę, odbijam głowę i na gaz. Wolę stracić wyjście, ale ładne wejście pracuję. Wejście, głowa, dociągam i wyjście.
Dobra.
I tak dalej.
Podczas tego treningu z Piotrkiem i Pawłem z Sopel Racing Team skupiliśmy się tylko na jednym konkretnym elemencie jazdy, który powtórzyliśmy myślę, że setki razy. Tym elementem było rozpoczęcie hamowania dopiero po zainicjowaniu skrętu, co ma zwiększyć prędkość, płynność i bezpieczeństwo jazdy. O co chodzi w skrócie? Wchodzimy w zakręt na otwartym gazie i dopiero wtedy, kiedy motocykl jest już lekko pochylony, zamykamy gaz i zaczynamy hamować. Na hamulcu cały czas pogłębiamy pochylenie aż do apeksu, gdzie kończymy hamowanie, zaczynamy otwieranie gazu i odprostowanie motocykla. To była dla nas nowość i pierwsze próby były bardzo nienaturalne. Pochylenie motocykla dla mózgu jest czymś potencjalnie niebezpiecznym, dlatego bardziej intuicyjne i bezpieczne wydaje się, żeby zacząć hamować jeszcze przed zakrętem, a dopiero później rozpocząć pochylanie motocykla. Można sobie wyobrazić, że taki sposób sprawdzi się na przykład w sytuacji, kiedy jesteśmy na torze, gdzie pierwszy zakręt jest stosunkowo wolny i krótki. Wtedy, kiedy jedziemy prostą start meta z dużą prędkością i zbliżamy się do pierwszego zakrętu i kiedy motocykl jest jeszcze odprostowany, zaczynamy mocne hamowanie, wytracając prędkość na tyle, żeby się zmieścić do pierwszego zakrętu. Jeżeli jednak nie musimy tak mocno wytracać prędkości przed zakrętem, na przykład wchodząc w zakręt, który jest długi i szybki, to może okazać się, że pojedziemy szybciej i płynniej, jeżeli najpierw zainicjujemy skręt, a później rozpoczniemy hamowanie.
Sopel przekonywał nas, że po pierwsze taki sposób jazdy jest szybszy, a po drugie płynniejszy, ponieważ łatwiej jest zainicjować skręt jeszcze przed hamowaniem, kiedy to masa motocykla przerzucana jest na jego przód. Ma to wiele sensu, jednak wymaga przełamania się w głowie i wielokrotnego treningu. Myślę, że warto próbować nowe rzeczy właśnie w taki sposób, to znaczy na placu i na pitbike'ach. Jest to dużo bezpieczniejsze niż próbowanie na dużym motocyklu, nawet jeżdżąc po torach kartingowych. Przez to, że czujemy się bezpieczniej, to łatwiej przełamujemy swoje ograniczenia w głowie i tym samym możemy szybciej poprawiać swoją jazdę. Gdzie ten trzeci wejdzie?
Ja wezmę, ja wezmę, ja wezmę. To spokojnie, ty się rozwierz.
No, trzymaj. Dzięki. Jak, Bożej?
Zajebiście. Powiem ci, że fajne to hamowanie w tym złożeniu.
Zajebiście.
Żeby najpierw ten motor przerzucić.
A czujesz, jak przód ci ten tak yy, odjeżdża?
No.
Kurde, miazga, co?
W ogóle zupełnie co innego niż do tej pory w życiu.
Fantastycznie. Może sprzedajemy te K T M i to kupujemy takie motorki za tysiąc sześćset euro i
No, zabawa super.
wracamy.
Po przerwie czy...